Import plików z nośników wymiennych. Aby zaimportować zdjęcia oraz klipy wideo z pendrive'a albo karty pamięci aparatu cyfrowego, należy wskazać kursorem myszy przycisk programu Windows Movie Maker, który znajduje się w lewym górnym rogu, nacisnąć raz lewy przycisk myszy, wyświetli się lista, na której wskazujemy kursorem myszy i klikamy w przycisk Importuj z urządzenia. Tutaj trzeba w tym oknie dialogowym kliknąć przycisk OK. Pojawiło nam się okno dialogowe o nazwie Importuj zdjęcia i wideo. W tym okienku wybieramy interesujące nas urządzenie. W tym przypadku jest to aparat cyfrowy, który już jest automatycznie zaznaczony. Kolejną czynnością będzie kliknięcie w przycisk Importuj. Pojawiło się kolejne okienko, w którym zaznaczona domyślnie jest opcja Przeglądaj, organizuj i grupuj elementy, które mają zostać zaimportowane. Wskazujemy i klikamy w przycisk Dalej. Tutaj mamy możliwość wybrania grupy zdjęć, które chcesz zaimportować. W tym przypadku liczba elementów na karcie pamięci aparatu cyfrowego wynosi sto siedem w dziesięciu grupach. Jeśli zaznaczymy wszystkie grupy, a zaznaczone są one domyślnie, to zaimportowane zostaną wszystkie zdjęcia z karty pamięci aparatu cyfrowego bądź też pendrive'a. Czyli dokładnie, jeśli zaznaczyłbym wszystko, to wszystkie sto czternaście zdjęć zostanie zaimportowane na dysk twardy komputera. Jeśli nie chcemy, aby wszystkie zdjęcia zostały zaimportowane, musimy odznaczyć grupy bądź też zdjęcia w konkretnych grupach. Przy każdej grupie znajduje się kwadracik. Jeśli wskażemy kursorem myszy kwadracik i klikniemy w niego raz lewym przyciskiem myszy, haczyk zniknie. Co za tym idzie, grupa, w której znajdują się wybrane zdjęcia, zostanie odznaczona, czyli nie będzie uwzględniana podczas importowania zdjęć. Ja tutaj odznaczę kolejne grupy. Aktualnie zaznaczyłem tylko dwie grupy.
Aby wyświetlić wszystkie elementy, które znajdują się w grupie, należy kliknąć polecenie przy wybranej grupie o nazwie Wyświetl wszystkie elementy. Może zaistnieć sytuacja, w której będziemy chcieli odznaczyć jedno albo dwa zdjęcie z wybranej grupy. Odznaczone zdjęcie nie zostanie uwzględnione podczas importowania. Możemy zwinąć z powrotem zawartość tej grupy, klikając tutaj ten czarny mały trójkącik. Aktualnie, aktualna liczba elementów, które zostaną uwzględnione przy imporcie, wynosi trzydzieści trzy. Po zaznaczeniu wymaganej ilości elementów wskazujemy kursorem myszy i klikamy przycisk o nazwie Importuj. Rozpoczęło się importowanie elementów z karty pamięci aparatu cyfrowego do folderu na dysku twardym. Domyślnie został otwarty program o nazwie Galeria Fotografii Usługi Windows Live, który został zainstalowany razem z programem Windows Live Movie Maker. Tutaj mamy dwa foldery, które zostały zaimportowane z karty pamięci aparatu cyfrowego, a razem z nimi wszystkie zdjęcia, które znajdowały się w tych grupach. Program nazwał te foldery po swojemu, a znajdują się one w folderze systemowym o nazwie Moje obrazy. Powrócę teraz do głównego okna programu Windows Live Movie Maker. Kliknę w zakładkę o nazwie Strona główna. Następnie wskażę kursorem myszy i kliknę w przycisk Dodaj wideo i zdjęcia. Kolejną czynnością, jaką wykonam, to kliknę w folder systemowy o nazwie Obrazy. Jak można zauważyć, te dwa foldery, które przed chwilą zaimportowałem z karty pamięci aparatu cyfrowego, znajdują się właśnie w folderze Obrazy. Po wskazaniu i kliknięciu raz lewym przyciskiem myszy wybrany folder, zostaje on zaznaczony. Następnie mogę go otworzyć, klikając w przycisk Otwórz. Wskazuję i naciskam raz lewy przycisk myszy i wyświetliła się zawartość tego foldera. Zaznaczam wybrane zdjęcia, które chcę zaimportować. Mogę na przykład narysować myszą prostokąt, wskazując kursorem myszy puste miejsce. Naciskając i trzymając wciśnięty lewy przycisk myszy, przeciągam mysz w prawą stronę, jednocześnie rysując myszą prostokąt. Po zaznaczeniu wszystkich zdjęć wskazuję kursorem myszy i klikam w przycisk Otwórz. Wszystkie zaznaczone zdjęcia zostały zaimportowane do obszaru roboczego programu Windows Live Movie Maker.